Pan Staszek, dzień dobry.
Um.
Eee, co, trzeba umyć, naprawić.
Pana w różowym, ale prosiłabym o zdjęcie maseczki, nie?
Tutaj hydrołapy?
No, ja lubię ukrywać swoją tożsamość.
No, ale na warsztacie nie wolno.
Pana musi ściągnąć na warsztacie, no przykro mi.
Musi pan.
A jak wyjdę i wejdę po auto?
Dobra, dobra.
Nie ma opcji.
Dobrze.
Nie ma
Eee, dobrze, dla pani ściągnę.
No i bardzo ładnie, bardzo mi to pasuje. No i można, można.
Co?
Nie, musimy jechać, musimy jechać.
Stasiu, nie załamuj się. Chodź, Cindy. Co ty się znowu załamujesz?
No co jest za posłuchana, proszę tutaj się nie śmiać z mojej osoby, ponieważ zgłoszę to do odpowiednich służb.
Co? Co ty tam pitolisz? Siapka, coś tam.
No.
Co ty się załamujesz? Ja nie wiem. Weź mi
Ja tego nie będę komentował nawet.
Ale no co?